Są to moje pierwsze akademickie Mistrzostwa Polski. No niesamowite doświadczenie, wszyscy młodzi, doping niesamowity, przyjechałem z moją uczelnią, Politechniką. Niesamowici ludzie, krzyki, oklaski, wszystko. No i atmosfera bardzo fajna. Wynik może nie do końca zadowalający, też trochę tych głównych rywali odpadło. Nie przyjechało po prostu, więc jakby skoczyłem swoje. No a przy okazji zgarnąłem medal.
Mega się cieszę, <laughs> w sensie oczywiste, że się cieszę. No i cieszę się, że sprawdziłam się w innym biegu, w sensie był to bieg, który prowadziłam od początku do końca, więc tym bardziej było to trudniejsze niż biec za kimś, także no super. No.
Dobrze, w zeszłym roku też, znaczy broniłem w sumie tytułu. Wynik co prawda daje dużo do życzenia, ale no to zawody były na miejsce akurat.
Myślę, że był bardzo wyrównany poziom w tym roku. Może wynik, który wygrał, jest niższy niż rok temu, ale te wyniki poprzednie były na wyższym poziomie, co też było widać po eliminacjach, bo wysokość, żeby zakwalifikować się do finału, była wyższa.
Tak, 95 rok, właśnie chciałem dodać, że chyba to nie jest przypadek, że znowu na tej ziemi <laughs> nazwisko Sidia się pojawia. 7,66 wówczas skoczył w wieku 25 lat, więc jestem o niego o 5 lat lepszy, bo ten <laughs> tytuł już mi się udało zdobyć tak szybko.
Bardzo mi się podoba, startuję tutaj trzeci raz i trzeci raz jestem bardzo zadowolona, także Białystok jest dla mnie zdecydowanie szczęśliwy.
Ampy, no taką imprezą, gdzie w zasadzie mogę wystartować, też taki w zasadzie i poważny, i luźny start, bo dużo znajomych to można spotkać na starcie z całej Polski, pogadać, no i przede wszystkim też wystartować, tak? No, atmosfera taka jest prawie jak na Mistrzostwach Polski, ale mówię, jednocześnie jest ta otoczka taka studencka do tego.
Fajna atmosfera, zawsze się spotykamy tutaj z dziewczynami, które już skończyły trenować i przyjeżdżają właśnie tylko tutaj, co roku możemy się spotkać.
Na pewno widać progres. To, co przetrenowałem, jednak wiem, jaką robotę zrobiłem, więc powoli to zaczyna wychodzić. Dopiero jest początek sezonu. Cele są większe, też ustawiłem sobie rekord życiowy na ostatnią próbę. Też nie wyglądało to źle i mam nadzieję, że trochę świeżości dostanę i pójdzie jak najwyżej.
Liczyłam na to 180, ale to nie był mój dzień dzisiaj na taki wynik. Jednak start tak wcześnie rano. Jestem przyzwyczajona do startu gdzieś tam po południu i myślę, że to miało wpływ dzisiaj na dzisiejszy wynik.
Myślę, że chłopacy też z niedosytem, jak ja. Koło bardzo dobre, szybkie. Liczyłem na dużo dalsze rzuty.
Ale nie wiem czy, no nie chcę się tłumaczyć, ale no mówię, to jest duży niedosyt dzisiaj.
Na pewno pierwszy start, fajne otwarcie, klasa mistrzowska międzynarodowa, było z kim poskakać, fajne przetarcie przed sezonem.
Za atmosferę przede wszystkim, w sensie jest tutaj bardzo, bardzo dużo osób, które znam, które są dla mnie życzliwe i które mi kibicują i także którym ja kibicuję, więc przede wszystkim za atmosferę i wyniki są w sumie tutaj dla mnie drugorzędne.
To cudowna ekipa z Politechniki Gdańskiej, serdecznie pozdrawiam chłopaków i dziewczyny, jesteście niesamowici.